Bajki jak dawniej. Słuchowisko dla dzieci. Dzień dobry w tę spokojną sierpniową niedzielę. Dziś 10 sierpnia, a to już 44. dzień wakacji. Do ich końca zostały nam 21 dni. 3 tygodnie pełne zabawy, odkryć i emocji. Imieniny obchodzą dziś Wawrzyniec, Borys i Bogdan. Złóż im życzenia z całego serca, a jeśli ktoś z nich dziś się wzruszy, to dobrze, bo czasem łzy też są potrzebne. A jeśli to ty tak masz na imię, życzymy ci wszystkiego najlepszego. Słońce wstało dziś o 5:36, a zajdzie o 19:57. Czas na bajkę, wyjątkowo delikatną, o tym, że płakać też można pięknie. Mała dziewczynka o imieniu Alinka bardzo nie lubiła płakać. Kiedy coś ją smuciło, zaciskała zęby, mrugała szybko i odwracała wzrok. Nie chcę płakać, to głupie, szeptała do siebie. Ale pewnego dnia coś w niej pękło. Jej ukochany domek z patyczków, który budowała przez kilka dni w ogrodzie, rozpadł się po nocnej burzy. Patyczki były porozrzucane, dach z liści zniknął, a błoto zalało cały środek. Alinka usiadła na trawie. Najpierw zamilkła, a potem zaczęła płakać po cichu. Łzy kapały jej na kolana, na dłonie, na ziemię. I wtedy podszedł do niej dziadek. Nie mówił nic przez chwilę, tylko usiadł obok. Wiesz, odezwał się cicho. Wiesz, co robią łzy? Alinka pokręciła głową. One podlewają nasze serce, tak jak deszcz podlewa ogród. Alinka spojrzała na swoje mokre dłonie. Czyli moje łzy nie są złe? Nie, one są jak małe kropelki dla roślin w ogrodzie. Pomagają ci rosnąć. Alinka odetchnęła. Płakała jeszcze przez chwilę, ale już nie wstydząc się tego. A potem wstała, poszła po nowe patyczki i zaczęła budować domek od nowa, już z lżejszym sercem. Ciekawostka dnia. Czy wiesz, że ludzie są jedynymi istotami na Ziemi, które płaczą z emocji? Zwierzęta potrafią odczuwać smutek, ale tylko człowiek potrafi przelać uczucia w łzy.
Zadanie. Narysuj konewkę emocji. Może wygląda jak serce, z którego wypływają małe strumienie. Napisz obok, co twoje łzy podlewają. Odwagę, spokój, kreatywność. Zabawa. Jedna osoba udaje deszcz, porusza palcami, stukając po podłodze. Druga trzyma niewidzialny parasol. Potem zamiana. To zabawa, która pokazuje, że i deszcz, i parasol mają swoje zadanie. To był 44. dzień wakacji. Dzień łez, które nie bolą, ale goją. A jeśli będziesz miał albo miała czasem ochotę zapłakać, nie wstydź się. Twoje łzy to nie kłopot, to twoja siła. Do usłyszenia jutro.